Jakie narzędzia kastracyjne stosuje kobieta? Drogi mężczyzno, zapewne nieraz zastanawiałeś się, co się dzieje, że ty przy swojej kobiecie tracisz poczucie własnej wartości. Czujesz się nikim, a dodatkowo masz w sobie poczucie winy, że ty jesteś niewystarczający. Jeżeli tak się poczułeś, bądź czujesz się teraz, to chcę ci powiedzieć, że padłeś ofiarą różnych mechanizmów kastracyjnych. Na przykład, jeżeli twoja kobieta ciągle coś ci nakazuje, a później ci z tego rozlicza i punktuje i tak wychodzi na to, że do podium to ci daleko, ona generalnie pewnych rzeczy ci zakazuje, a ty się jeszcze do tego stosujesz. Twój telefon jest przeglądany, nie możesz wychodzić na różne męskie wyjścia, bo musisz się tłumaczyć i musisz być dostępny pod telefonem, a najlepiej jakbyś dał jej swoją lokalizację. Generalnie nawet jeżeli tego nie robisz, to i tak twoja kobieta uważa, że ją zdradziłeś i wiecznie szuka dowodów na to. Kolejna kwestia to takie porównywanie, że w innych związkach ci mężczyźni bardziej dbają o kobiety, że jej poprzedni partner bardziej o nią dbał, ona czuła się kobieco przy nim, a przy tobie to nie bardzo. Kolejna kwestia to ciche dni, a już najgorsze, do czego może tutaj <laughs> doprowadzić kobieta, to to, że nie ma seksu w relacji i tak naprawdę ten temat sypialniany to po prostu staje się w pewien sposób tematem tabu. Na pewno znacie to panowie, kiedy kobieta sztucznie przedłuża swoje pójście do łóżka. Siedzi, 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 aż ty zaśniesz i wtedy przychodzi, no bo wiadomo, wtedy nic nie będzie. Także jeżeli widzisz co najmniej 3 z tych mechanizmów, które wymieniłam, no to niestety, ale jesteś ofiarą manipulacji kastracyjnej. Natomiast jest na to sposób. Ja to wszystko prezentuję w swoim e-booku Męska Moc i zapraszam Ciebie, mężczyzno, do posiadania właśnie tego e-booka. Napisz w komentarzu Męska Moc, a dostaniesz link do tego cudeńka.